Tylko z takimi ludźmi jak ojciec Kolbe, którzy w pełni żyją swym chrześcijaństwem, można dziś doprowadzić zbłąkanych do domu Ojca, a w ten sposób do zbawienia, powiedział kardynał Julius. Tylko z takimi ludźmi jak ojciec Kolbe, wielka poprzeczka, wielkie wymagania, które postawił nam tenże kardynał. Ale wierzymy, że z Niepokalaną będziemy w stanie podołać temu zadaniu. Chcemy dzisiaj polecać intencje, które przesłaliście do nas, o powołanie kapłańskie, zakonne, misyjne, a dla powołanych o dary Ducha Świętego i wytrwanie w powołaniu. Prośba o modlitwę w intencji księdza Tadeusza, który przebywa w szpitalu, o łaskę uzdrowienia, prosi Bernadeta. Maryjo, dopomóż, abyśmy żyli dobrze, aby w każdym dniu kolejnym nie zabrakło w nim miejsca i czasu dla Boga, abyśmy byli solą i światłem dla świata.
Prośmy o uzdrowienie dla Bogumiły Łajczak, dla Piotra Strycharskiego, naszych bliskich zmarłych, zmarłych rycerzy Niepokalanej, w sposób szczególny zmarłą mamę naszej siostry Doroty. Prośmy, aby dobry Bóg przyjął ją i wszystkich naszych zmarłych do siebie. Powiedzmy to w dziesiątce różańca.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, bez grzechu poczęta,
módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Święty Franciszku z Asyżu, Święty Maksymilianie,
módl się za nami. módl się za nami.
Przygotujmy nasze brewiarze, abyśmy mogli modlitwą na zakończenie dnia móc właśnie teraz pomodlić się wspólnie. Prosimy.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Ojciec Arek przywołał postać świętego Franciszka, bo akurat dzisiaj w zakonach franciszkańskich, w kościołach, w których posługują Franciszkanie, obchodzone jest święto stygmatów świętego Franciszka i w związku z tym pierwsze czytanie dzisiaj nam powiedziało słowami świętego Pawła: nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Nie zawsze krzyż, który my nosimy, musi być dla nas czymś złym. Myślę, że świadectwem dojrzałej wiary chrześcijańskiej jest także umiejętność przyjmowania tych trudności, które nam stawia życie na naszej drodze. Chodzi o umiejętność także dziękowania Bogu za to, co jest trudne, za nasze krzyże. Czy potrafię dziękować za krzyż, który mi dał może nie Pan Bóg, może życie, ale Pan Bóg na pewno pomaga mi ten krzyż dźwigać. Pomyślmy o tym w rachunku sumienia. Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Przyjdź do nas, Panie, bo ciemność zapada i blask słoneczny już niknie na niebie. Ty jesteś światłem, co nigdy nie gaśnie dla Twoich wiernych.
Twoja obecność niech dla nas się stanie bezpiecznym portem i pewnym schronieniem. Serca napełnij pokojem i ciszą, najlepszy Ojcze.
Bądź przy nas także w ostatniej godzinie, gdy kształty rzeczy zacierać się poczną, pochwyć za rękę i wprowadź do domu wiecznego trwania.
Boże i Stwórco wszystkiego, co żyje, niech dnie i noce naszego istnienia niosą Ci chwałę, wyznają i wielbią w jedynej Trójcy.
Amen.
Amen.
Ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra.
Wzbudził On we mnie miłość przedziwną do świętych, którzy mieszkają na Jego ziemi.
A wszyscy, którzy idą za obcymi bogami, pomnażają swoje udręki.
Nie będę wylewał krwi w ofiarach dla nich. Nie wymówią ich imion moje wargi.
Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza.
Sznur mierniczy szczodrze mi dział wyznaczył. Jak miłe jest dla mnie dziedzictwo moje.
Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą.
Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje.
Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie.
Bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie.
Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie.
Sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny.
Powierzam ducha mojego.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. <clears throat> Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju według słowa Twojego.
Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów.
Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam spokojny sen i odnów nasze siły wyczerpane całodzienną pracą, abyśmy przez Ciebie pokrzepieni służyli Tobie ciałem i duszą. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta
Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Serca napełnij pokojem i ciszą. Chwała Ojcu. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Serce napełnij pokojem i ciszą, najlepszy Ojcze. Tyś jest Panem moim. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek. Ty ścieżkę życia mi ukażesz. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj. Ty Panem moim, Święta Boża Rodzicielko, pod Twoją obronę uciekamy się. Święta Boża Rodzicielko, witaj niebios Królową. Dziękujemy Wam dzisiaj za to spotkanie. Zapraszamy już jutro na godzinę 21:30.
Zapraszam też do naszą stronę internetową www.rycerstwoniepokalanej.pl, gdzie znajdziecie najświeższy artykuł, jeszcze ciepły, o inicjatywach. Kto tylko może, bardzo gorąco zapraszam, by też zobaczyć krótki filmik o niektórych z akcji wakacyjnych. A teraz niech na spokojną noc błogosławi Wam nasz Pan. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Dobrej, spokojnej nocy z Bogiem.